Jestem świnka Peppa. To mój młodszy brat Jacek, to świnka mama, a to świnka tata. <laughs> Świnka Peppa. U dentysty.
Każdego ranka Peppa i Jacek myją zęby. A dziś wyjątkowo porządnie, bo idą do dentysty.
Peppo, Jacku, jesteście gotowi pokazać ząbki?
Ja nie mam czasu, żeby gdzieś chodzić. Jestem zaproszona na przyjęcie do misia. I tak w ogóle nie mamy czasu.
Zęby trzeba kontrolować, żeby mieć pewność, że są zdrowe.
Dobrze, tatusiu. Jacku, masz czyste zęby, tak jak ja?
Dla Jacka będzie to pierwsza wizyta u dentysty.
Obydwoje macie śliczne białe ząbki. Jestem pewien, że spodobają się dentyście.
Peppa i Jacek są u dentysty, czekają na swoją kolej.
Eee, czekanie jest nudne.
Ten magazyn jest bardzo ciekawy. Cały numer poświęcony ziemniakom.
O, o.
O.
Peppo, Jacku, pan doktor was zaprasza.
Hurra!
To pan doktor Słoń, dentysta.
Dzień dobry, Peppo. Czy myjesz zęby codziennie?
Tak, panie doktorze.
To świetnie. Dobrze. Kto pierwszy?
Ja pierwsza, bo jestem już dużą dziewczynką. Jacku, patrz na mnie.
A więc zapraszam na fotel. Trzymaj się.
Hurra!
Otwórz buzię szeroko.
A.
Szerzej, proszę.
A.
Dobrze. Teraz popatrzymy.
Dentysta ogląda zęby Peppy przy pomocy małego lusterka.
Mam nadzieję, że nie objadasz się za bardzo słodyczami, moja droga.
A, ra, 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 ra.
Trudno jest mówić, kiedy ma się otwartą buzię.
Ra, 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 ra.
<laughs> Dziękuję. To wszystko. Jakie śliczne, czyste ząbki.
Odziedziczyła je po mnie.
Czy teraz dostanę ten specjalny różowy napój?
Tak, ale nie połknij go przypadkiem. Wypłucz usta i wypluj.
Jacku, teraz twoja kolej. Nie.
Jacek nie chce usiąść na fotelu.
Może chciałbyś przytulać swojego dinozaura, kiedy pan doktor będzie oglądał twoje zęby?
Dinozaur.
<laughs> Miło mi pana poznać, panie dinozaurze.
To nie jest prawdziwy dinozaur, tylko zrobiony z plastiku.
<laughs> Trzymaj się. Wspaniale się spisujesz, Jacku. No, pokaż mi swoje zęby.
Jacek nie chce pokazać zębów dentyście.
Jacku, otwórz buzię. O tak. A, A.
A, doskonale. Sprawdzone. Masz bardzo mocne i czyste zęby. Dziękuję.
Czy jego też są takie ładne jak moje, panie doktorze? A.
Oczywiście. <laughs>
Jacek jest bardzo dumny, że ma czyste zęby.
A teraz nie zapomnij o różowym napoju.
Poczekaj, co to jest?
Stało się coś, panie doktorze?
Jacek ma czyste zęby, a jego dinozaur bardzo brudne.
O nie! I widzisz, jak pan doktor bardzo się gniewa na twojego dinozaura?
<laughs> Ależ skąd, Peppo? To moja praca dbać o czyste zęby. Poproszę panią o zestaw do czyszczenia.
Pan doktor czyści zęby dinozaura silnym strumieniem wody.
I polerowanie. Proszę, można włączyć. Nie przestrasz się hałasu.
A teraz poleruje mu zęby.
Widź, widź!
Masz rację, Jacusiu. Teraz dinozaur powinien porządnie wypłukać paszczę.
O rety, jakie czyste, błyszczące zęby ma twój dinozaur.
Mm. Dinozaur. A, jakie zębiska!
Jacek bardzo lubi swojego dinozaura, szczególnie kiedy ma piękne, czyste zęby. Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Dorota Dziadkiewicz, dźwięk Jakub Milencki, opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Lucyna Malec, Magdalena Wasylik, Robert Tondera, Mateusz Kras.